Znów gramy w Loom. Ostatnio ostrzyliśmy kosę, o ile sobie dobrze przypominam, mam tu zanotowane GGGE. Ciekawe, czy to jest to. No ale teraz już tego nie będę sprawdzał, albo sprawdzę w sumie.
That scythe is even sharper than a weaver's spindle.
No tak mi się zdaje, że to może być to. Nie. To nie jest to. To jest coś ponad G, więc wydaje mi się, że to będzie H, H, H. <laughs> Nie, nie śmieję się teraz, wybaczcie mi. Tylko ten ostatni dźwięk jeszcze raz muszę usłyszeć.
That scythe is even sharper than a weaver's spindle.
Ten ostatni dźwięk mi teraz nie pasuje. Bo ostatni dźwięk to... Nie. Jeszcze raz.
That scythe is even sharper than a weaver's spindle.
To ostatni dźwięk to będzie G. Tak, G, G, H, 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 G. Wydaje mi się, że to będzie to. No ale teraz widzicie, dopiero wstałem, jestem w słabej formie. Teraz przenosimy się tym drugim dzwoneczkiem w inne miejsce. A tutaj przenosi bobina do szklanej kuli, w którą teraz wejrzy. Nauczymy się może kolejnego dźwięku, kolejnej melodii. Uważnie się wpatrujmy i słuchajmy. No, tym czymś można widać przestraszyć tych panów. Czy to było to?
I guess that isn't a draft.
Dobra, sprawdzimy jeszcze później. Znów wpatrujemy się w szklaną kulę. Ona, jak pamiętamy, potrafi wskazywać przyszłość do 6 godzin. 4 do 6. Więc to nas czeka. Najpierw przestraszymy tych pasterzy, <laughs> więc uda nam się. Później jakieś tam zgliszcza.
I to finalna wizja łabędzie, czyli to, czego szukamy. No ale co to oznacza? Co oznaczają łabędzie? Na razie jeszcze tego dźwięku sobie nie zapisuję, bo on jest trudny dość. Jeszcze będziemy go mieli okazję usłyszeć. Zresztą był już chyba wcześniej też. Spojrzymy jeszcze raz w kulę, bo teraz się zaczną powtarzać te widziadła. No i jeszcze raz spróbujemy posłuchać, wsłuchać się w to, jak przegania pasterzy Bobbin. Czyli to będzie jednak E, F, F, E, tak sobie pomyślałem tym razem.
That must not be the right draft.
To jednak nie będzie F, G, G, F, tylko E, F, F, E. O, nie pasowało mi do takich... A, mylą mi się wysokie z niskimi, no. Zawsze te dźwięki. W każdym razie to nie było to, co pierwotnie mi się wydawało, że będzie. Dobra, chwila, chwila. Tu jest ten dzwonek. O, już go straciłem z oczu. Bałem się, że się stąd bobinem nie wydostanę. I ta kosa jest bardzo cenna dla szklarzy. No ale pora dać spokój kosie i pora wracać stąd i przestraszyć pasterzy tak, jak widzieliśmy to w wizji. Więc kolejny czar, którego się nauczyliśmy. No właściwie to dwa czary, bo najpierw to było ostrzenie, a później to była wizja czy straszenie. Pasterze doznali wizji jakiejś i się przestraszyli.
Więc damy im teraz nauczkę. Naśmiewali się z Bobina, no to kto z Bobinem wojuje? Od Bobina ma problemy. No. Ginie może nie. Nie chcemy tu nikogo zabijać. Bobin jest bardzo dobroduszną osobą. Widzicie, tak <laughs> próbuję tu coś mówić, bo przechodzi się między kolejnymi ekranami dość długo. Niestety Bobin nie posiadł umiejętności biegu. Mimo że jest takim zdolnym czarodziejem, tkaczem, to jednak biegać chyba nie potrafi. No i te psotniki znów się pojawiają.
He's back!
<laughs> So are we.
Dobra, więc EFFE i zobaczymy, co na to powiecie.
It's the dragon! Oh, he's after us!
Zobaczyli smoka.
Well, that worked.
No, gdyby tak w rzeczywistości można było, no, tę rzeczywistość kreować w pewien sposób.
Funny, I don't feel very scary.
Ciekawe, jak teraz wyglądałby świat. Na pewno zupełnie inaczej niż wygląda w tej chwili. Teraz tu znajdują się owieczki, a tu jakiś pasterz drzemiący. No, trzeba go zbudzić.
Poor fella. He must have had a long night.
Zbudzić. Tylko jak go zbudzić? Kliknijmy na owieczki. O, już się zbudził.
Hey, you! Get away from here! Now I've got to go and round them all up again. And you'd better not be here when I get back.
Wsłuchujmy się znów. Teraz będzie odwrotność.
Go on now.
I znów śpi.
It might help to point at something first.
Próbuję to jakoś odegrać.
Wydaje mi się, że to jest E, F, G, H, ale nie mam pewności.
Hey, you! Get away from here. Now I've got to go and round them all up again. And you'd better not be here when I get back.
Bo to jest znów dźwięk, który wykracza poza nasze granice postrzegania w tym momencie.
Go on now.
Dobra, to już jest 10. czar, jakiego się nauczyliśmy, jaki sobie zapisałem. Tutaj sobie zapiszę grę, dlatego że czasem pojawiają się problemy w tym miejscu. Bardzo źle zrobiłem, bo jak mi się coś źle nagrywa, to będzie problem. No cóż, moja strata. W każdym razie tu pojawiają się problemy, ponieważ czasem mi znika ta kądziel. Ale teraz udamy się w kierunku takich zabudowań, tych pasterzy, w kierunku ich wioski. Tam chyba mają cmentarz, tak mi się przynajmniej wydaje. Są takie ciekawe zabudowania, fajnie to wygląda. I wejdziemy do środka jednego z nich. Jakaś mała, biedna owieczka tutaj drzemie. O, ktoś nam się ukazuje.
Hello there.
Who said that?
I did. My name is Fleece, first chosen of the Guild of Shepherds. I wish we had time to chat a while and trade some tales, but we have got a serious problem on our hands.
What sort of trouble are you having?
It seems we've a dragon nearby who has an enormous appetite for fresh mutton. We breed our sheep for extra whiteness, so we cannot keep them on the meadows. She can spot them miles away. By now, the dragon has carried off so many that we may not be able to fill the cleric's order.
The clerics? I just saw the bishop at the glassmaker's.
Bishop Mandible? He placed the order for 10,000 sheep.
10,000 sheep? That's enough to feed an army.
Yes, that had occurred to us too. You noticed our increased patrol in the forest. We'll deliver the sheep to the clerics if we can, but we won't trust them.
I suppose fighting the dragon will be out of the question.
Only a mage can save us.
No, mag. Bobin jest kimś w rodzaju maga. Czyli no, poznajemy powoli kolejne zawiłości fabularne. Czyli wiemy już na pewno, że ten biskup coś kombinuje. Po co mu 1000 owiec?
Czyżby hodował sobie jakąś nową, nie wiem, czy jakichś podwładnych armię, czy w każdym razie to wystarczy do wykarmienia wielu osób. No i druga sprawa to smok, który tutaj strasznie im bruździ. Porywa owce, które łatwo dostrzega na zielonej łące. A ta jedna owieczka, biedna,
I see you've noticed my little friend.
She doesn't look at all well.
She isn't, and my songs of healing don't seem to be bringing her much comfort.
słuchamy.
I wish I were better with him.
Dla mnie to jest coś jak HCCF, tylko że tego H ciągle nie znamy.
Her eyes opened, just a little. Try it again.
Znaczy HCCH, nie HCCF. HCCH, dobra, no. Nie daje paniusia rady.
The flock is out to pasture. You'll find them there. Go forth, wizard, and may you return safely to our fold.
Spróbuję. Tylko że jest jeden problem, który się w tym miejscu pojawia. A mianowicie znikła kądziel.
Fleece was right. They really are easy to spot.
Ta kądziel tutaj jest, czy jej nie ma? W każdym... No, wiecie, o co chodzi pewnie. A jeśli nie wiecie, to wam mówię. Owce są białe i łatwo je zauważyć, a Bobin posiadł umiejętność barwienia na zielono. Jeszcze barwić na zielono można było te, nie wiem, arrasy, czy co to tam było w tym pomieszczeniu, gdzie gromadziła się Rada Starszych. Ja tego nie zrobiłem, bo to nie jest potrzebne. Trzeba by jeszcze wchodzić do tego pomieszczenia. Jest taka ciekawostka, więc mówię teraz, że to jest możliwe. Spróbujmy CDDC.
That draft doesn't seem to work on sheep.
To zaraz nie, bo nie ten czar, co trzeba. No dobra, w każdym razie widzę, jest 15 minut, a na tym programie to ja mam lekki desynchron obrazu z dźwiękiem, więc w tym momencie im dalej w las, tym jest gorzej, więc w tym momencie sobie stopuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!